Odpalamy nagrywanie. Witam wszystkich widzów. Dzisiaj kurwa jest otwierany Cziters Gate, ale pierw wprowadzenie. O co chodzi w Cziters Gate? No to kurwa. Powiem tak, jest taki mem na Pokémon TCG Shitposting. Jest on kurwa bardzo klarowny i tutaj go otworzę i przerzucę na okienko. O! To jest mem i jest to real talk. Powiedz nie swojemu lokalnemu cheaterowi. Kto ma wiedzieć, ten wie. Kto wiedział, ten wiedział. I tyle mam do powiedzenia w temacie. Ale wtedy były to co najwyżej jakieś tam. Ktoś mógł wiedzieć, ktoś mógł nie wiedzieć. Ciężko było coś z tego wyciągnąć. Mówią, nie ma dowodów, nie ma coś tam, tam jakieś, wiecie, pojedyncze podejrzenia, czy jakieś tam, że coś Maciek zrobił. No, kto by się o to czepiał. W każdym razie też ważna rzecz, kolejna przesłanka ku temu to była podczas OTP, kiedy Maciek wyciągnął Bossa Dlera z discardu i jego przeciwnik był tego świadomy, ale był to chłopaczek z Łodzi, który tam dopiero jest w liceum i on się tak szczerze trochę bał tego zgłosić i tak dalej. On stwierdził, że Maciek musiał się pomylić i tak dalej. No i było to strasznie sus, bo jak można kurwa wyciągnąć w Lost Zone Boxie coś z discardu? No jest to kurwa niemożliwe. Bądźmy poważni i bądźmy, no w sensie, o czym my gadamy? No był to insta cheating, potem i tak Maciek przeszedł dalej, ale już po tym powinien dostać DQ. Jedyny problem był w tym, że nie zawołał wtedy sędziego tamten ziomeczek. No i do teraz, kurde, nie było pewne, czy coś jest ten i tak dalej. Nie było białka. Też ostatnio są widywane posty typu o, jeszcze mi się zachował ten Baranowski. O, tutaj. Kolesiostwo, dwulicowość, kurestwo, toksyczność. Taki właśnie wasz obraz. Czy DyalN wspiera kolesiostwo? DyalN nie wspiera kolesiostwa. DyalN je kurwa tworzy. I tutaj wam pokażę, jak wielkie kolesiostwo występuje w tej sprawie, bo tutaj w Cziters Gate nie ma łatwo, że tak powiem. Ale przejdźmy do kurwa mięsa. Bo mięso jest najważniejsze w tej całej aferze, a mięso kurwa występuje. Tutaj wam pokażę nagranie, gdzie grałem z Maćkiem i Maciek zaczął coś pierdolić, że kurwa mu się resursy nie zgadzają i zaczął coś szukać w discardzie, że on kurwa coś pod coś wrzucił. Ja już wtedy wiedziałem, kurwa, no gość leci w chuja, show must go on. No i show must go on. Tutaj obejrzmy nagranie tutaj od początku, to ma 30 sekund. Jeszcze szybkie jakby, co tu się dzieje. To jest discard, to jest discard, to jest ręka, a w deku nic nie ma. On to jeszcze wytłumaczy na koniec.
To jest Lost Zone. To ręka.
To też nie to
Tutaj discard, co nie? Bo on szukuje pod recyclera.
Napiszę Rykowi.
To ręka.
A co tam chłopaki piszą?
On myśli, że ja. O!
No
Co to za karta? Czemu ona z discardu pojawiła się na jego ręce? Nie wiem, ale się domyślam. Wydaje mi się, że on insta wałuje tak bambików, jakichś ludzi, co nie ogarniają. Teraz ja udawałem, że ja coś wysyłam Erkowi, co zresztą będzie udowodnione i wszystko pójdzie no tam dalej, jakby.
ja się tam pytają. To na animacji jedzie. A Wiewiór układa zajebistą piosenkę.
Dobra.
Tutaj dobra, Maciek się zastanowił, czy wszystko dobrze, kurwa, wychujał. Tutaj tak jest w ogóle krótkie nagranie, bo ja to odpaliłem pod koniec samego tego, ale już zakładam, że wcześniej też jakieś rzeczy na rękę poszły.
To jest Lost Zone.
Ta karta. Lost Zone.
Mhm.
To jest discard.
Discard.
To jest
Czemu ta karta się kurwa tutaj znajduje?
resource.
To są resursy.
Mhm.
I sobie wziął resztę na rękę. Jest to sus. Jest to kurwa insta lecenie w chuja. Jest to kurwa insta niedopuszczalne. I już nie mówię kurwa o sytuacji z Łodzi, już nie mówię o jakichś sytuacjach ten, bo w sytuacji z Łodzi już kurwa i tak go pilnowałem, jak ktoś go kurwa zapał za rękę, to najpierw zaczął proponować kurwa remis, bo mi ten remis odpowiada, bo dawał mi pierwsze miejsce, a on liczył, że kurwa się rozejdzie po kościach, a ja wezwałem kurwa judge'a. No i się skończyło, jak się skończyło.